Cześć, w tym nagraniu chciałbym Ci opowiedzieć trochę na temat tego, jak zachęcić swoich najbliższych do oszczędzania. Powiedzmy, że podjąłeś już tą decyzję, że chcesz oszczędzać pieniądze, natomiast pozostaje Ci jeszcze do wypełnienia misja, jaką jest przekonanie swoich współdomowników do tego, że też powinni grać z Tobą do jednej bramki. Natomiast nie będzie to proste. Wiem z własnego doświadczenia, wiem, jak długo w ogóle zachęcałem moją żonę do tego, żeby troszeczkę przykręcić kurek. No, ona dopiero po czasie dojrzała do tej decyzji. Teraz z perspektywy czasu oczywiście uważa, że miałem rację. Każdy oczywiście dojrzewa do pewnych decyzji w swoim czasie. Ja również do pewnych decyzji dojrzewałem też w swoim czasie. Więc jeżeli chodzi o zachęcanie z najbliższych do oszczędzania, no to nie będzie to proste, ale myślę, że jeżeli uzbroisz się w odpowiednie argumenty, to ci się uda. W ogóle zacznijmy, zanim zacznę mówić o tym, jak ich zachęcić, to tylko wspomnę o tym, do czego czasami nawiązuję w swoich nagraniach, czyli do tego, co się obecnie dzieje w naszym kraju, ale nie tylko, bo na całym świecie. Mamy wszędzie wysoką inflację. Nie będę teraz mówił o genezie tej inflacji, natomiast ona prędko na pewno nie zniknie ze względu na to, że nasz rząd jest cały czas, znaczy cały czas dodrukowuje i rozdaje nowe pieniądze. Mamy obecnie rok wyborczy, więc rządzący też prześcigają się i tak zwana opozycja w obiecywaniu nam kolejnych jakichś tam dopłat i kolejnych rozdawnictw. Więc z wiadomych względów ta inflacja nie będzie hamowała, tylko będzie przyspieszała i warto by było się jakoś na nią przygotować, tak? Więc jeżeli nie robiłeś tego do tej pory, czyli nie zwracałeś uwagi na swoje finanse osobiste, nie oszczędzałeś, nie inwestowałeś, no to czas najwyższy, żeby zacząć to robić. Nigdy nie jest za późno. Jeżeli uważasz, że jest za późno, to nigdy nie jest za późno, żeby zacząć działać, więc jeżeli tego nie robiłeś, to po prostu zacznij to robić. Inflacja nikogo nie ominie, więc trzeba się jakoś przygotować na to, żeby z tym walczyć. No i masz tylko dwie drogi, albo coś robisz, albo nic nie robisz, tak? No tutaj ja nie będę cię przekonywał do tego i nie będę ci tutaj robił Ewangelii, to ty musisz zdecydować, czy chcesz coś zrobić ze swoimi finansami, czy nie. Więc wracając do tematu, jak zachęcić swoich najbliższych do oszczędzania, no to oczywiście trzeba zacząć od rozmowy, tak? Czyli warto by było zebrać wszystkich w jednym miejscu, wytłumaczyć im, dlaczego musicie zacząć oszczędzać, z czym się to będzie wiązało. No musisz być też przede wszystkim nastawiony pozytywnie, to nie może być na zasadzie, kurde, no teraz to będziemy musieli tam zacisnąć pasa i tak dalej, i tak dalej. Wiem, że to nie jest oczywiście przyjemne, ale też nie musisz żyć jak mnich, wystarczy tylko trochę gdzieś w każdej sferze swojego życia troszeczkę przykręcić ten kurek, a efekty na pewno przyjdą. Więc trzeba wytłumaczyć tym swoim współdomownikom, rodzinie, dlaczego zamierzacie i dlaczego powinniście oszczędzać. Pamiętaj, że cel uświęca środki, więc powiedz, jaką drogą, gdzie w ogóle ta droga będzie zmierzała i co będzie na końcu tej drogi. I teraz tak, no w takim idealnym świecie wyglądałoby to tak, że powiedzą wszyscy jasne, pewnie działamy, robimy to, ale no niestety rzeczywistość jest jaka jest, każdy ma jakieś swoje przyzwyczajenia, nawyki i niełatwo będzie zrezygnować im z tego, więc na pewno spotkasz się z obiekcjami. Wypisałem te najbardziej powszechne i pierwsza z nich to jest: nie mamy z czego oszczędzać, przecież już oszczędzamy, bardziej się nie da. No i teraz tak, nie mamy z czego oszczędzać. Jeżeli nie żyjecie w jakiejś skrajnej biedzie, to myślę, że znajdzie się jakieś miejsce na te oszczędności. Oczywiście nie widzę waszego konta, nie widzę waszych nawyków, stanu waszego finansów, więc mówię bardzo ogólnie, ale uważam, że zawsze znajdzie się takie miejsce, żeby zacząć oszczędzać. Też kiedyś tak myślałem, że no nie ma z czego oszczędzać, tak, no bo jak, no bo też trzeba pożyć, jak to się mówi, tak, nie po to pracujemy, żeby nie oszczędzać i tak dalej, ale o tym za chwilę. Więc co może pomóc? Na pewno może pomóc tutaj budżet domowy. Prowadzenie takiego budżetu domowego jest bardzo proste, można to zrobić na przykład w Excelu online. W jednym z moich filmów pokazuję, jak można to zrobić w prosty sposób, nawet jeżeli ktoś nie zna Excela. Można to zrobić na kartce, można to zrobić w jakimś zeszycie. Ja polecam Excela, bo tam można wszystko ładnie zsumować i zobaczyć. I tak naprawdę widzimy swoje finanse z lotu ptaka. Wielokrotnie ludzie mówią, że nie mają z czego oszczędzać, ale bo nie widzą tych finansów. Tak im się wydaje tylko, że widzą, że wiedzą, na co wydają pieniądze, ale dopiero jak spojrzymy tak powiedzmy na ten miesiąc, czy dwa, czy trzy, czy pół roku w tym Excelu, to wtedy widzimy, gdzie te pieniądze uciekają i warto takiego Excela prowadzić. Przecież już oszczędzamy, bardziej się nie da, tak, czyli no to zależy, czy oszczędzacie, czy nie oszczędzacie, bo znam ludzi, którzy mówią, że oszczędzają, a tak naprawdę patrząc obiektywnie, no to tylko im się wydaje, że oszczędzają, bo może i nie wiem, wydają mniej pieniędzy na jakąś tam sferę życia, ale te pieniądze uciekają gdzie indziej, tak, więc to jest no, takie pojęcie względne, że nie mamy, bardziej się nie da, trzeba po prostu spojrzeć z góry na te nasze wydatki i też spojrzeć i odpowiedzieć sobie szczerze, tak, czy faktycznie nie mamy z czego oszczędzać, czy to jest tylko wymówka, no bo trudno sobie odmówić na przykład, żeby zamówić, nie wiem, sushi, czy pizzę, czy pójść tam 2 razy w miesiącu do kina, tak? Przecież nie chodzimy 4 razy w miesiącu do kina, więc chodzimy tylko 2 razy, więc oszczędzamy, tak? No to pytanie jest, czy nie da się pójść raz do kina na miesiąc albo raz na 2 miesiące, może obejrzeć jakiś film w domu i tak dalej.
Życie jest za krótkie, żeby sobie czegokolwiek odmawiać, jasne, też tak uważam, że życie jest krótkie, w ogóle nie polemizuję z tym, czas bardzo szybko nam ucieka. Pytanie tylko, czy dlatego, że jest krótkie, dlatego podchodzimy z taką lekkością do wydawania ciężko zarobionych pieniędzy, czy nie lepiej jest jednak no, trochę oszczędzić tych pieniędzy, no bo musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, tak, czy faktycznie potrzebny jest nam kolejny gadżet tylko dlatego, że życie jest krótkie, czy nie. Nie po to pracujemy, żeby nie wydawać, to też jest dosyć powszechne, tak, no przecież pracuję tyle, pracuję od rana do wieczora, czy potem 8 godzin dziennie, żeby teraz nie wydawać. Jasne, no pieniądze są właśnie po to, żeby je wydawać, po to pracujemy, żeby zarabiać te pieniądze, no tylko trzeba sobie po prostu odpowiedzieć przed samym sobą, czy te pieniądze powinny faktycznie uciekać tam gdzieś bokiem na rzeczy, które nie są nam potrzebne, czy nie lepiej je kumulować, nie wiem, oszczędzać, żeby zainwestować w coś, odłożyć. Więc to też pozostawiam Twojej refleksji. Warto jest jeszcze, jak tutaj jesteśmy przy tym punkcie, warto jest po prostu przeliczyć sobie, ile będzie nas kosztował jakaś rzecz w przeliczeniu na to, ile godzin musimy poświęcić na etacie, żeby odłożyć na tą rzecz, tak? No bo jeżeli chcesz sobie kupić gadżet za 500 zł, który za chwilę wyląduje w koncie i musisz na przykład pracować na niego, nie wiem, 2 czy 3 dni, no tam w zależności od tego, ile zarabiasz, no to zastanów się, czy warto tracić 2 dni swojego życia, czy tam 16 godzin swojego życia na to, żeby kupić sobie coś, z czego i tak nie będziesz korzystać. <clears throat> Cel uświęca środki, tak? Czyli no, przede wszystkim jak będziesz rozmawiać ze swoimi najbliższymi, no to musisz im powiedzieć, po co to robicie, tak? Przecież nie będziecie oszczędzać dla zabicia czasu, tylko będziecie robić to po to, żeby zadbać o swoje bezpieczeństwo i komfort psychiczny. Jak się domyślasz, a jeżeli nie, no to wiele, jak nie najwięcej naszych jakichś tam kłótni w rodzinie, problemów powstaje właśnie z braku pieniędzy, tak? Mówi się, że pieniądze szczęścia nie dają, ale no ten komfort psychiczny i bezpieczeństwo już tak. Dzięki pieniądzom jesteś przygotowany na to, co się może wydarzyć, na przykład kryzys finansowy, który nadchodzi, na to, co się ostatnio dzieje, na tą inflację. No jeżeli byłeś na to przygotowany, no to super, to plus dla ciebie, ale jeżeli nie byłeś przygotowany, no to właśnie po to są te pieniądze i po to są oszczędności, żeby być przygotowanym, żeby spać spokojnie, żeby się nie denerwować, nie kłócić, więc po to są te pieniądze, tak? I też tak, no musisz to wytłumaczyć swoim najbliższym. Czyny, nie słowa. Co przez to rozumiem? Pamiętaj o tym, że tak naprawdę ludzi nie zmienia się słowami, tak? No bo ja mogę tutaj mówić ci 2 godziny o tym, dlaczego warto oszczędzać, dlaczego warto inwestować, dlaczego warto kupować, nie wiem, bitcoina, złoto i tak dalej, ale dopóki ty sobie tego nie uświadomisz, dopóki sam nie przekujesz tego na swoim przykładzie w czyny, to może tak naprawdę nie przynieść żadnych rezultatów. I tak samo będzie, jeżeli będziesz rozmawiał ze swoją rodziną. Jeżeli na przykład wytłumaczysz im to wszystko, oni nawet pokiwają głowami i powiedzą, no tak, w sumie racja, ale ale nie wprowadzą tego w życie, no to się nie przejmuj, tylko po prostu pokaż im, że da się to zrobić swoimi czynami, czyli pomimo jakichś przeszkód zacznij sam odkładać te pieniądze, zacznij oszczędzać, a zobaczysz, że jak inni twoi współdomownicy, twoi najbliżsi zobaczą, że te czyny przynoszą rezultaty, to sami się do ciebie przyłączą, bo jeszcze raz podkreślę, ludzi nie zmienia się słowami, zmienia się ich czynami. Więc się nie zrażaj. Zewnętrzne wsparcie, tak? Jeżeli jesteś sam, bo tylko nikt nie podziela twoich poglądów, no to warto się wspomóc jakimś zewnętrznym wsparciem. Rozumiem tutaj przez to, że na przykład możesz podesłać swoim domownikom jakieś artykuły z blogów finansowych. To nie musi być mój blog, nie tylko ja piszę czy nagrywam filmy o finansach. Natomiast warto jest po prostu podeprzeć się takimi artykułami, ponieważ zawsze inaczej to wygląda. Doskonale wiesz, jak to jest, kiedy my coś komuś tłumaczymy. Nie do końca to do niego dociera, ale jeżeli ktoś z zewnątrz powie to samo, no to już jest inaczej, tak? Więc po prostu możesz się tutaj wspomóc tym, podesłać jakieś linki do innych źródeł. Jeżeli chciałbyś skorzystać z mojej pomocy, z mojej wiedzy, to masz tutaj dostęp na moim blogu pelnakieszen.pl. W dużym skrócie piszę o finansach osobistych, o inwestowaniu, o oszczędzaniu, o zarabianiu. Mam też blog, mam też e-booka a propos oszczędzania, nazywa się Zarabianie przez oszczędzanie. Skupiam się tam głównie na psychologii i o tym, jak psychologia wpływa na nasze finanse. Myślę, że jest to dosyć ciekawe i warto to podesłać to swoim domownikom i można tam po prostu spojrzeć na finanse osobiste tak z perspektywy psychologii. I to by było na tyle. Także jeżeli Cię zainteresowałem tym tematem, to się cieszę. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie wartościowy, coś z tego wyniesiesz. Także dziękuję Ci też za poświęcony czas, że dobrnąłeś do końca. Także dzięki wielkie, trzymaj się i życzę Ci powodzenia oczywiście. Cześć.